Siemaneczko mordeczko, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć taki mini plecaczek, jaki ja mam, i pokażę wam jedną misję Groota. Taki plecaczek, jaki ja mam, to dzisiaj pokażę, jak go zdobyć. Oczywiście musicie mieć karnet tego skinka i oczywiście no, to przebudzenie jego misję. Jeżeli szukacie tej sadzonki wszędzie, no to po prostu macie tu mapę, zielony żywopłoty macie tutaj. Jak macie, nie wiem, można powiedzieć, ten, to coś, nie wiem, jakiś budynek z kwiatami, to tutaj macie jakieś, nie wiem, krzaczki ogólnie do kupienia chyba to jest, nie wiem. I tutaj jak będziecie mieli to, jakiegoś gnomka, to idźcie tylko tu, tutaj będzie to leżało, zbierzcie to i dostaniecie takiego fajnego mini Groota, jak ja mam, on takie fajne sobie tańczy tam, różne rzeczy robi. Dlatego jeżeli wam się film spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, do następnego, pa pa!